Hej, witajcie ludzie, cześć, ja jestem Nexos, a to jest mój Psyblade, którego dostałem w mojej paczce z unboxingu, który znajduje się tutaj w prawym górnym rogu, który dzisiaj również zrobiłem. BlizzCon zbliża się dużymi krokami i tak naprawdę za parę godzin będziemy mogli już przystąpić do oglądania BlizzConu 2015. Ci, którzy chcą obejrzeć sobie BlizzCon 2015, muszą kupić tak zwany Virtual Ticket, czyli bilet, który upoważnia Was do oglądania właśnie streamu z BlizzConu i macie tam przeróżne jakieś tam panele, stage, możecie sami sobie przełączać, czyli w komforcie własnego domu, własnego siedzenia możecie siedzieć, oglądać sobie, natomiast ten bilet oczywiście troszkę kosztuje. I teraz ja również będę streamował tutaj BlizzCon 2015. Opening Ceremony jest dostępna dla wszystkich, dla każdego, dlatego też ja będę prowadził właśnie podcast, gdzie będę Wam oczywiście pokazywał, będziecie wszystko widzieli, no i ja będę to troszeczkę tam powiedzmy komentował na bieżąco, będziemy razem, myślę, przeżywać te całe emocje. Po ceremonii otwarcia rozpoczyna się faza, która jest już tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy zapłacili. Ja ticket mam, ci, którzy mają, również mogą oglądać, natomiast ci, którzy niestety nie mają, będą musieli sobie jakoś gdzieś tam radzić i ja postanowiłem, że zrobię coś na takiej zasadzie, że kontentu, który znajduje się na tym streamie, nie mogę pokazywać, nie mogę streamować, nie mogę pokazywać tego streama oraz również nie mogę pokazywać dźwięku, natomiast jedna rzecz, którą mogę robić, to to, że będę mógł robić screenshoty, czyli jeżeli pojawi się coś ciekawego odnośnie Legionu, jakiś tam, wiecie, panel, jakiś obrazek, może jakieś przedstawienie czegoś, ja będę wtedy robił screenshoty i one pojawią się na ekranie. Ja będę oczywiście w jednym okienku, gdzieś tam w kamerce, no a wy będziecie mogli oglądać te wszystkie obrazki, które będą się pojawiać. Ja będę również komentował to, co znajduje się, będę wam przekazywał informacje, które się tam oczywiście pojawiają. No i to jest jedyna jakby forma dopuszczalna i wydaje mi się, że jest to całkiem fajna forma właśnie przekazywania tego całego BlizzConu. Oczywiście później po BlizzConie zrobię wszystkie materiały na zasadzie takiej, że co było na BlizzConie i tak dalej, więc możecie się spodziewać tego. Natomiast jak najbardziej zapraszam Was na godzinę około 19:30 na właśnie stream, który znajduje się tutaj teraz na ekranie oraz w opisie na dole. No i tam będzie odbywał się ten stream, o którym ja będę mówił. Również o godzinie 18 zapraszam na stream Nvidii, który znajduje się tutaj, czyli 18:00 stream na Nvidii, a następnie od 19:30 będzie już na moim kanale, na tym tutaj, więc macie te dwa kanały. Zapraszam Was bardzo serdecznie, będziemy sobie rozmawiać, będziemy gadać, będziemy oglądać. No i myślę, że od godziny 20 do 21 będzie chyba najciekawiej, dlatego też widzimy się na tych dwóch kanałach. Mam nadzieję, że wpadniecie, zobaczymy się już na kanałach i życzę miłego BlizzConu. Mam nadzieję, że ten BlizzCon będzie oczywiście udany. Do zobaczenia tam. Jeżeli będziecie, no to oczywiście poinformujcie mnie o tym. Mam nadzieję, że wpadniecie. Trzymajcie się. Nie wiem, Psyblade, yeah!